Słuchajcie, dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem kilometrów przejechane, zostały trzy kilometry. Komputer pokazuje cztery kilometry zasięgu, więc jesteśmy blisko. Już się witamy z gąską. Tylko czy dojedziemy? Już wyskakują wszystkie możliwe komunikaty, naładować immediately i w ogóle, i w szczególe, ale jedziemy. Nie przejmujemy się, jedziemy. Według mnie powinno być jeszcze pięć kilowatogodzin w baterii. Także wszystko wskazuje, że, że cel się udał. Szczęśliwy, zmęczony, ale jeszcze, jeszcze te ostatnie momenty takiego nerwa i takiego jeszcze niepewności, żeby te jeszcze dwa i pół kilometra dokręcić, żeby jeszcze to weszło, żeby się ten samochód nie stanął. Nie powinien, ale wiecie jak to jest, to jest tylko technika, to jest tylko estymacja. cztery kilometry zasięgu, dwa i pół kilometra na, na Jezus Maria, ja wszystkim dziękuję, przede wszystkim, na, dobra, jeszcze nie dziękuję, jeszcze, <laughs> jeszcze dojedźmy, ja już sobie wyrywam się z podziękowaniami. Już po prostu emocje.